Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie 18. Punkty A, B, P leżą na okręgu o środku S i promieniu 6. Czworokąt ASBP jest rombem, w którym kąt ostry PAS ma miarę 60 stopni, tak jak na rysunku. Pole zakreskowanej na rysunku figury jest równe. No i teraz popatrzmy. Zakreskowana figura, czyli inaczej wycinek koła. Zatem na pewno będziemy korzystać ze wzoru na pole wycinka koła, czyli pole takiego wycinka jest równe alfa dzielone przez 360 stopni razy pi razy r do potęgi drugiej. No i popatrzmy, co wiemy o naszej figurze na rysunku. Wiemy, że czworokąt ASBP jest rombem, czyli na pewno kąty przy wierzchołkach A i B mają równą miarę, zatem mają po 60 stopni. Dodatkowo wiemy, że w każdym czworokącie suma miar kątów wewnętrznych jest równa 360 stopni. Nam do policzenia powierzchni tego wycinka potrzebny jest kąt alfa, stąd zapisujemy równanie 60 stopni plus 60 stopni plus alfa plus alfa jest równe 360 stopni. No i takie równanie rozwiązujemy. W ten sposób wyznaczymy miarę kąta alfa. 60 stopni plus 60 stopni to 120 stopni, alfa plus alfa to 2 alfa jest równe 360 stopni. Przerzucamy 120 stopni na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję 120 stopni. Stąd po lewej stronie zostaje nam 2 alfa, a po stronie prawej 360 stopni minus 120 stopni, czyli 240 stopni. No i gubimy dwójkę, tu mamy mnożenie, czyli dzielę obie strony równania przez 2. Stąd alfa jest równe 240 podzielić na 2 to 120 stopni. Czyli wiemy już, że kąt alfa ma miarę 120 stopni. Wiemy, że tutaj promień miał długość 6, czyli tak naprawdę mamy wszystko do obliczenia pola tego wycinka. Zatem wstawiając otrzymujemy 120 dzielone przez 360 razy pi razy 6 do potęgi drugiej. 120 i 360 skracamy przez 120, czyli mamy tutaj 1 trzecia razy pi, a 6 do potęgi drugiej to 6 razy 6, czyli 36. Skracamy trójkę i 36 przez 3. 3 podzielić na 3 to 1, 36 podzielić na 3 to 12. Zatem ostatecznie otrzymujemy 12 razy pi i to jest pole naszego wycinka. Prawidłową odpowiedzią będzie tutaj odpowiedź D. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.